Siema, dzisiaj przeprowadzę cię przez tutorial, jak nie pobierać spiraconych programów i aplikacji. Powiedzmy, że to jest Marian. I on ma telefon. I jest w swoim domu. I on chce zagrać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Chcę zagrać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
I on wpisuje dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie download. Popełnił dwa błędy, zgadnijcie jakie. Jedno źle to napisał dwa. Powinien napisać, jak zagrać w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. I pobrał wirusa.
Jaka fajna gra. Co ja robię za fajne rzeczy?
I teraz mają jego dane, a on sobie gra. I po niego przyszli.
Przyszliśmy po ciebie.
I Marian teraz został porwany.
Zadzwoniliśmy na policję i zostaniesz aresztowany.
Jedzie po Mariana policja.
Jesteś aresztowany.
Więc jak chcesz w coś zagrać albo mieć jakąś aplikację, to za nią zapłać.